Szczęść Boże! Zapraszam do wspólnej modlitwy za zmarłego papieża Franciszka. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zmartwychwstały Panie, prosimy Cię za zmarłego papieża Franciszka, aby mógł dostąpić chwały nieba i przebywać z Tobą w Królestwie Bożym. Za wstawiennictwem papieża Franciszka, który już razem z rzeszą świętych śpiewa Tobie wieczną pieśń chwały, proszę Cię, Ojcze, za tych, którzy cierpią w czyśćcu. Dzisiaj szczególnie chcę się modlić za papieża Franciszka. Wybacz Twoim dzieciom ich słabości, wybacz małą wiarę, grzech. Niech ta modlitwa przyczyni się do tego, aby jakaś dusza dziś zaczęła wielbić Ciebie razem z papieżem Franciszkiem i wszystkimi Twoimi świętymi. Panie, Boże Wszechmogący, ufając Twemu wielkiemu miłosierdziu, zanoszę do Ciebie moją pokorną modlitwę. Wyzwól duszę Twego sługi, papieża Franciszka, od wszystkich grzechów i kar za nie. Niech święci aniołowie jak najprędzej zaprowadzą ją z ciemności do wiekuistego światła, z karania do wiecznych radości. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci na wieki wieków. Amen. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.